Witamy na konferencji prasowej Konfederacji Korony Polskiej. Dziś w gronie prezydialnym zarówno partii Konfederacja Korony Polskiej pod wodzą pana posła Grzegorza Brauna, jak i ruchu Prawdziwa Europa, Europa Christi pod przywództwem profesora Mirosława Piotrowskiego. Szanowni Państwo, w tym zacnym gronie wspólnie chcieliśmy zaapelować do katolickich wyborców. Słowem wstępu pewien dosyć zasłużony działacz i myśliciel konserwatywny dwudziestego wieku Russell Kirk, autor obszernego opracowania pod tytułem Konserwatywny umysł, słusznie zauważył, że dla zdrowego funkcjonowania każdego społeczeństwa potrzebny jest zarówno impuls zmierzający i skłaniający się do naprawy, jak i impuls zmierzający do konserwowania. A do czego zmierzam? Otóż, drodzy Państwo, zarówno Konfederacja Korony Polskiej, jak i Ruch Prawdziwa Europa, Europa Christi doskonale potrafi określić, nazwać i rozróżnić, co w życiu publicznym wymaga naprawy, co jest zepsute, a co wymaga zachowania, przekazania kolejnym pokoleniom. I niewątpliwie do tej drugiej kategorii należą wartości katolickie. To słowem wstępu. Więcej szczegółów kolejni mówcy. Zapraszam profesora Mirosława Piotrowskiego.
Dzień dobry, szanowni państwo. Jesteśmy dzisiaj tutaj w Sejmie, aby podpisać odezwę i jednocześnie zwrócić się do wszystkich katolików w Polsce, aby głosowali na listę Konfederacji ze szczególnym uwzględnieniem Konfederacji Korony Polskiej i Ruchu Prawdziwa Europa, Europa Christi. Kandydaci tych formacji idą do tych wyborów, do Sejmu i Senatu, aby zdobyć mandaty i aby reprezentować polskich katolików. Jest to jedyna formacja, Konfederacja i wymienione tutaj partie, która sprawdziła się dotychczas w bojach. Otóż trzeba przypomnieć, że jeden ze znanych filozofów, Emmanuel Mounier, mówił, że nie ma katolickiej polityki, jest tylko odpowiedzialność katolików w polityce. My się tym, z tym nie zgadzamy. Gustav Heinemann również mówił, że nie ma chrześcijańskiej polityki, jest tylko chrześcijańska odpowiedzialność w polityce. My się z tym nie zgadzamy. My do wyborów idziemy jako katolicy i chcemy reprezentować katolików. Jest to jedyna formacja, podkreślę, która sprawdziła się w bojach. A takim papierkiem lakmusowym, o którym wszyscy wiedzą, że można sprawdzić daną formację i kandydatów, czy są katolikami, czy nie, jest stosunek do życia, czyli ochrona życia od chwili poczęcia do naturalnej śmierci. I tylko Parlamentarzyści, dotychczasowi i obecni, myślę tutaj o pośle Braunie, ale także wszystkich posłach Konfederacji, głosowali tutaj w Sejmie za życiem, w przeciwieństwie do innych partii politycznych, także PiSu. Także startujący z list Konfederacji przedstawiciele ruchu Prawdziwa Europa, Europa Christi, głosowali w Parlamencie Europejskim zawsze za życiem, od chwili poczęcia do naturalnej śmierci. Zdarzało się, że byliśmy w koalicji w Brukseli z europosłami z PiSu i wówczas pytałem ich, na przykład jednego ministra PiSu, europosła: kolego, powiedzcie mi, jak mamy razem współpracować w ramach Grupy Europejskich Konserwatystów i Reformatorów, jak właściwie PiS jest ustosunkowany do aborcji. I on mnie zapytał w Strasburgu, czy ma odpowiedzieć szczerze. Powiedziałem tak, szczerze. No to powiem ci, że jeśli idzie o aborcję, to PiS rano jest za, a po południu przeciw. I do tej pory nic się nie zmieniło. Dlatego podkreślę raz jeszcze, tylko osoby, które startują z list Konfederacji, w szczególności Konfederacji Korony Polskiej i Ruchu Prawdziwa Europa, Europa Christi, mogą reprezentować katolików w kraju, gdyż są to osoby sprawdzone. Proszę Państwa o głosy na te osoby. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Zapraszam pana Witolda Tomczaka.
Chciałem uzupełnić i niejako skorygować informacje pojawiające się również w katolickich mediach, jakoby Konfederacja deklarowała nie w pełni obronę życia. Jest to oczywista nieprawda. Oświadczam i zapewniam zdecydowanie, że zwłaszcza kandydaci Korony Polskiej Grzegorza Brauna są gotowi do aktywnego boju o obronę życia każdej osoby ludzkiej od poczęcia do naturalnej śmierci. Niegodziwością jest, że w ojczyźnie Jana Pawła drugiego nadal zabija się w majestacie prawa najbardziej niewinnych Polaków. Jako lekarz dodam również, że idziemy do tych wyborów, aby już nigdy w Polsce medycyna nie została wykorzystana do zniewalania i zastraszania społeczeństwa i aby służyła tylko i wyłącznie ochronie życia, ochronie zdrowia i ochronie życia każdego Polaka od poczęcia do naturalnej śmierci. Dziękuję.
Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękujemy. Pan Włodzimierz Skalik.
Wiceprezes Konfederacji Korony Polskiej Włodzimierz Skalik.
Szanowni Państwo, Parlament Polski jest bardzo często sceną, na której praktyka rozmija się z teorią. Jest miejscem, gdzie bardzo często to, co w czasie wyborów jest deklarowane, jest natychmiast przez tych, którzy zostają wybrani, zapominane. Szanowni Państwo, Za dwa kwadranse osoby reprezentujące te środowiska polityczne tu wymienione, środowiska, które wystawiają w wyborach do Sejmu i Senatu swoich kandydatów, podpiszą apel. Jednocześnie będzie to nasze pisemne, formalne przypieczętowanie naszego stanowiska. I drodzy Państwo, wszyscy, wszyscy z drużyny Brauna, wszyscy z drużyny profesora Piotrowskiego, wszyscy zaręczamy, że praktyka będzie oparta na tych naszych deklaracjach, że to, co będziemy, jeśli Państwo powierzycie nam mandaty, my dotrzymamy słowa, wbrew wszelkim presjom, zachętom. My się nie damy sprzedać. Będziemy bronić życia godnie i w sposób zdeterminowany, tak jak już nieraz na przestrzeni ostatnich lat udowadnialiśmy, że byliśmy jedynym środowiskiem politycznym, jedynym środowiskiem politycznym, który nie poddał się presji, który nie poddał się manipulacjom, który zachował trzeźwość osądu. Środowisko, które nie bało się prezentować swojego stanowiska, kiedyś bardzo niepopularnego, a dzisiaj okazuje się, że większość parlamentarna, jak i opozycja mówi, drodzy Państwo, Braunem. Dzisiaj wszyscy mówią Braunem, bo co? Bo zbliża się werdykt wyborców i próbują zredukować swój poziom kłamstwa, manipulacji i próbują upodobnić się do naszego prezesa. Ja wierzę w to, że wyborcy katolicy, którzy mają fundamenty istotne, takie jak my, nie dadzą się zwieść tym manipulacjom i pozwolą nam, byśmy reprezentowali was godnie i szczerze, niezależnie od sytuacji, tak byśmy mogli po czterech latach z czystym sumieniem rozliczyć się z podjętych dzisiaj zobowiązań. Dziękuję bardzo.
Pan poseł Grzegorz Braun, zapraszam.
Szczęść Boże. Szanowni Państwo, jestem dumny, mogąc zapraszać Państwa na posiedzenie naszego zespołu parlamentarnego do spraw wolności, między innymi debaty publicznej na posiedzeniu tego zespołu, które rozpocznie się za chwilę w sali sto dwa tu Bliziutko. Wszyscy Państwo jesteście mile widziani, zaproszeni. Będziemy mieli okazję zaprezentować, odczytać, podpisać deklarację, która tu została wstępnie zaanonsowana, a następnie uczestnicy tego dla nas radosnego i uroczystego jednocześnie spotkania wypowiedzą się nieco szerzej na tutaj zaanonsowane tematy. Przypomnę, pan profesor Mirosław Piotrowski, europarlamentarzysta poprzednich, a mam nadzieję, że i następnych kadencji, jest kandydatem do Senatu z Lublina. Tam w Lublinie głosujcie na pana profesora Mirosława Piotrowskiego. Pan poseł Witold Tomczak, poseł poprzednich, mam nadzieję, że z Bożą i ludzką pomocą także i następnych kadencji, jest postacią, no, legendarną dla, dla wyborców katolickich w Polsce. Bardzo proszę, bardzo proszę o zwrócenie uwagi na jego kandydaturę z miejsca trzeciego na liście kaliskiej Konfederacji. To miejsce trzecie jest najlepszym, jakie przysługuje z parytetu Koronie, czyli Konfederacji Korony Polskiej, czyli naszej formacji. Pan Leszek Szymański, również z Trójki w Siedlcach, Piotr Heszen z Trójki w Kielcach, Włodzimierz Skalik, jedynka Opolska, Marta Czech, rzecznik naszej partii, Trójka Wrocławska, Roman Fritz, jedynka w Rybniku i Jan Krysiak, Trójka w Elblągu. I ja niegodny otwieram listę w Rzeszowie. Szukajcie Państwo na listach Konfederacji kandydatów Korony, Konfederacji Korony Polskiej, jak to mówią w sposób łechczący moją próżność koledzy, drużyna Brauna figuruje, ma swoich kandydatów na wszystkich listach, we wszystkich okręgach wyborczych. Bardzo proszę, szanowni, drodzy, czcigodni katolicy, świeccy i duchowni, dokonajcie dobrego, realnego wyboru, wybierzcie realną reprezentację w Sejmie, daj Boże, Europarlamencie, Senacie następnych kadencji. Głosujcie na kandydatów, których miałem zaszczyt rekomendować na listy Konfederacji we wszystkich okręgach. A teraz zapraszam Państwa na posiedzenie naszego zespołu parlamentarnego w sali sto dwa. Dziękuję za uwagę. Będziemy tam również otwarci na pytania, a obecni chętnie udzielą ekskluzywnych wypowiedzi, gdyby ktokolwiek miał takie oczekiwania. Kłaniamy się. Z Panem Bogiem.